No cześć, cześć, witam Was kochane lwy i lwiczki na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, długo mnie nie było. Aha, nowa droga przed Wami. Długo mnie nie było, ale, ale ten czas poświęciłam na rozwój duchowy, na rozwój umiejętności i zdobywanie nowej wiedzy, więc e, mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale wracam do Was już z nową energią i zobaczmy sobie teraz, jaka energia na Was czeka na wiosnę. To jest w sumie czytanie na maj, ale mamy początek kwietnia, więc pewnie jeszcze te energie będą przebijać. Więc musicie brać to pod uwagę. Zobaczmy, zobaczmy. Mhm. Okej. Co dalej? Na czym powinniście się skupić, żeby ruszyć mocno z kopyta? Dobra, kochani, już wszystko wiemy, już wszystko wiemy. Nowa droga przed Wami i porzucenie tego, co Wam już nie służy, na rzecz czegoś nowego. <laughs> Karty są bardzo jednoznaczne. Kochani, yy, czuję, że niektóre lwy albo już są yy, na takim, przepraszam, etapie swojego życia, yy, gdzie idą mocno do przodu i pozbywają się tego, yy, co im już nie służy, albo dopiero ten czas nadejdzie. Chociaż może, może to być dopiero maj, ta energia, więc bierzcie to pod uwagę. Kochani, coś nowego. Musicie zaufać. Głupiec mówi o tym, żeby zaufać w siłę wyższą i w to, że pewne zdarzenia, które wydają nam się czasami negatywne, pojawiają się w naszym życiu, tak naprawdę działają na naszą korzyść. I to zaufanie sprawi, że yy, pójdziecie do przodu. Jeżeli pójdziecie do przodu, jeżeli zostawicie to, co negatywne, jeżeli zaakceptujecie ten fakt, jeżeli pożegnacie się z tymi emocjami, z osobą, bądź z jakąś sytuacją, pracą, musicie sami wybrać, jaki aspekt życia tu jest przedstawiony w kartach. Jeżeli tego dokonacie, mamy coś nowego. As kielichów. Nowa oferta, nowe możliwości, nowa miłość, nowe życie. Mhm. Może być też dziecko. Może być też dziecko, ciąża. Głupiec i as kielichów mówi o takich możliwościach. Yy, kochani, Zobaczmy, na czym powinniście się skupić, żeby ruszyć mocno, mocno do przodu. Mhm. Może nie wszystkie lwy, ale niektóre lwy przechodzą albo przechodziły właśnie bardzo, bardzo ciężki okres w życiu. E, zostały przytłoczone czymś, może zdradzone, może coś straciły. E, I macie takie poczucie niesprawiedliwości, zdrady, kochani. I hmm, mam wrażenie, że niektórym, niektórym lwom, lwom będzie ciężko zaufać, zaufać innym ludziom na nowo. Po tak ciężkiej zdradzie, czy to w kwestiach finansowych, czy uczuciowych, ale karty podpowiadają, żeby ufać, ufać innym, żeby poradzić sobie. Mhm. Żeby poradzić sobie z tą sytuacją, bo nie wszyscy tacy są. Na waszej drodze pojawi się paź kielichów, czyli jakaś osoba, jakaś osoba, z, y, która zaproponuje wam coś uczciwego. Kielichy to jest karta uczciwości, kochani. Uczciwości. Ktoś wam coś zaproponuje. Yy, nowych możliwości. Karta rada, zobaczcie, jest taka, jaka... Yy, yy, jeszcze nie patrząc na to, na początku przekazu, jak mówiłam, karta rada, koło fortuny, zaufajcie w to, yy, że wszystko, co się dzieje, dzieje się na waszą korzyść. Coś musiało się zadziać, żeby y, mogło coś nastąpić, co z, y, doprowadzi do waszego rozwoju. Mogło się wydawać to negatywne, złe, ale musiało się przydarzyć, żebyście w końcu trafili albo na tą właściwą osobę, albo może na pracę marzeń, albo na pracę, którą da wam y, satysfakcję finansową. Ciężko powiedzieć, y, w jakim aspekcie, ponieważ robimy tutaj czytanie ogólne i ogólne energie. Nie robię osobno na uczucia <clears throat> ani na y, finanse, więc <laughs> mogą być to też oba przypadki. Kochani, uporajcie się z tym poczuciem straty. Zaufajcie w to, miejcie szeroko oczy otwarte, nie przegapcie okazji. Koło fortuny mówi, że już niebawem, nie martw się, już niebawem wszystko się obróci na twoją korzyść. Zobaczmy, co karty jeszcze chciałyby powiedzieć. Mhm, mhm. <laughs> Tak jest. I jeszcze zobaczmy trzy karty spod spodu. Zaraz je omówimy.
Sprawiedliwość, ósemka pentakli, pustelnik. Kochani, sprawiedliwości stanie się zadość, więc mamy tutaj albo jakieś rozstrzygnięcie pozytywne w sądzie na Waszą korzyść, albo osoba, która Was skrzywdziła, zostanie w jakiś sposób ukarana. Albo karma do tej osoby wróci, albo naprawdę ukarana przez jakiś organ ścigania, bądź coś takiego, urząd. Mhm. A Wy powinniście się skupić na uczciwej, solidnej pracy i mądrość znaleźć w sobie. Dla osób, które w tym momencie gdzieś możliwe, że rozstały się z partnerem, partnerką, jeżeli to partner, partnerka albo potencjalny partner, partnerka były powodem tych y, ciężkich chwil i poczucia zdrady, to słuchajcie, kochani, karty sugerują, że w tym momencie skupić, żeby skupić się na pracy, bardzo mocno na pracy i na rozwoju osobistym, yy, wycofać się. Przez chwilę pobyć sam, wycof, yy, samemu, samej, wycofać się yy, i cieszyć się chwilami spędzonymi yy, samemu ze sobą. Yy, To jest czas dla Was. Czas maj to jest czasem dla Was, yy, kochani. To raz. Dwa, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, skupcie się mocno na pracy i, mm, i pomyślcie inaczej. Nie sugerujcie się wtedy żadnymi y, poradami z zewnątrz, tylko słuchajcie siebie, co Wam mówi intuicja, przemyślenia, przeanalizujcie wszystko bardzo, bardzo dokładnie dziesięć razy yy, i tą mądrość znajdziecie w sobie. A na spodzie mamy jeszcze jakie energie? Dwójka kielichów, miarkowanie, as pentakli. Powiedziałabym tak. Karty przestrzegają, aby wstrzymać się z umową, nową umową. Jeżeli nie musicie podpisywać jakiejś umowy, wstrzymajcie się. A jeżeli nie wstrzymajcie, bo tutaj nie musi być wstrzymanie, ale umiarkowanie. Chodzi o to, żeby bardzo mocno przemyśleć każdą umowę z każdej strony. Przeanalizować, przeczytać trzy razy, przemyśleć tak jak tutaj ten eremita. Hmm. Hmm.
Dla singli, no właśnie, dla singli, tak jak mówiłam, ten sam przekaz, dwójka kielichów. Yy, poczekajcie, poczekajcie ze związkiem i skupcie się na możliwościach finansowych, na pracy. W relacjach stałych, w miarę owocnych, kochani, tutaj też mam poczucie takiego troszeczkę odizolowania i skupienia się, skupiacie się teraz nie na związku. Jest umiarkowanie, nie ma tutaj tragedii, ale skupiacie się bardziej na finansach niż na y, uczuciach. Jest praca, praca albo nad sobą, albo praca, y, aby wyjść na y, swoje. Mhm. Tyle, kochane lwy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się, buziaki i do zobaczenia następnym razem. Pa!